No i zaczynamy.
To
Pierwsza runda.
od razu ostro zaczął Bóg Estetyki, szukając sprowadzenia, natomiast nie dał się złapać na tę pułapkę Wiejski Koks.
No agresywnie nam się zaczął ten pojedynek. Obaj panowie jakby oboj, obo, obojga rękami.
Obaj.
Obaj, obaj, obaj.
<laughs> Obaj, ale obojga rękami. <laughs>
Miałem wrażenie, że na początku Natan chciał oszukać rywala, niby przybić piątkę, od razu się na niego rzucić.
Tak, dokładnie. Dziwna właśnie. Był ten pierwszy ruch ze strony Natana.
Słyszymy wielki doping dla Wiejskiego Koksa i też lepiej wszedł w ten pojedynek. Spokojnie, lewy, prawy, a Natan bardzo chaotycznie, bardzo.
I nawet kiedy Natan rzuca te ciosy, te nogi zostają z tyłu. Nie ma takiego rytmu, odpowiedniej pracy, skoordynowania w poczynaniach Boga Estetyki. Natomiast wydaje się, że ta siła fizyczna jest po jego stronie. Nawet kiedy te ciosy nie są techniczne, to jednak widać tę fizyczność.
Tak.
Ale agres...
I mamy teraz clinch zdecydowanie, więc być może będzie mógł to wykorzystać, bo w tych uderzeniach faktycznie techniki nie było.
Po pierwszych sekundach walki można już wywnioskować, że Natan będzie próbował sprowadzić. On tych ciosów nie bije, on te ciosy pcha, próbuje gdzieś złapać i jak teraz zamknął pod klatką Wiejskiego Koksa i uważam, że będzie w tym momencie próbował obalić, gdzieś tam podchwytuje nogę, ale natomiast teraz kontrofensywa świetna ze strony Wiejskiego Koksa i utrzymuje się na nogach.
Widzieliśmy sprowadzenie na początek walki, widzimy teraz walkę w zapasach ze strony właśnie Natana, natomiast cały czas na nogach pozostaje Wiejski Koks. Te próby sprowadzeń też kosztują sporo zdrowia, jeśli chodzi o Natana. On zapłaci za to wysoką cenę, a jesteśmy dopiero w połowie pierwszej rundy.
Ale mam wrażenie, że to i tak najlepsza z opcji, ponieważ w tej stójce Wiejski wyglądał zdecydowanie lepiej. Teraz kilka uderzeń na głowę Marconia.
No i w ten, mom- w ten sposób, w tym momencie właśnie odwrócił uwagę Natana od sprowadzenia, podniósł pozycję Natan, rezygnując ze sprowadzenia za nogi, natomiast cały czas utrzymuje pozycję dominującą pod siatką Natan Marcoń.
Dobra praca głową teraz, straszną presję wywiera na Wiejskim Koksie Natan Marcoń.
I kolejna próba, ale Wiejski Koks bardzo ładnie
Świetnie.
I proszę, zwróćcie uwagę na to, jak już wygląda Natan, jak ciężko oddycha, jak ciężko i głęboko łapie kolejny oddech.
się wybronił.
No ten pojedynek faktycznie może nie potrwać długo.
Ależ lewy zainkasował teraz Natan.
Oj, już się chwieje na nogach Natan Marcoń. On już naprawdę nie ma siły, on chyba całą siłę włożył w tą akcję i w tą próbę obalenia. On już nie ma siły, oddycha tutaj rękawami.
Trafia jeden i drugi, ale mam wrażenie, że zdecydowanie bardziej celnie uderza Radosław.
Fundamenta, więc ciosy proste, to na razie ustawia ten pojedynek w stójce, jeśli chodzi o Wiejskiego Koksa. Kilka ciosów naprawdę zrobiło potworne wrażenie na Natanie Marconiu, który próbował wciągnąć w bijatykę w krótkim dystansie Wiejskiego Koksa, natomiast ten sprytnie wydłużył dystans. To jest bardzo rozsądne zachowanie ze strony starszego o osiem lat zawodnika.
Pojawia się pierwsza krew, ale to, co mnie dziwi najbardziej, to że dziwnie chodzi Natan. Tak jakby już ta jego noga okopana zaczęła być tak naprawdę coraz mniej sprawna. Widzimy również ślady po kopnięciach na jego nodze.
Nie ma siły, nie ma siły już Natan, bardzo mechanicznie, robotycznie porusza się w klatce Boga Estetyki. No nie jest to estetyczne poruszanie, zdecydowanie.
pięć sekund do końca pierwszej rundy tego pojedynku i potężny cios.
I znowu zainkasował lewy, prawy. I...
Dobre ciosy, dobre podkręcenie tempa ze strony Wiejskiego Koksa, a więc rozpoczynamy kolejne starcie.
Natomiast Natan, mimo tego, że teraz prowokuje, zwróćmy uwagę, on cały czas kuleje. Raz na jakiś czas widać, że ta noga mu ucieka.
Mówisz oczywiście o prawej kończynie tej zakrocznej. Ona faktycznie się...
Ja mam wrażenie, że ta lewa, ta, która została kilka razy kopnięta, za każdym razem ona troszeczkę odchodzi do boku.
A widzisz. <laughs>
Dlatego Wiejski Koks musi kopać, tak jak teraz, dokładnie.
I kolejny low kick. To jest trzeci low kick, który dochodzi w tym pojedynku i to czysto na nogę Natania, Natana.
I pojawia się też mocne zaczerwienienie na tym udzie nogi wykrocznej. Faktycznie utyka na przednią w ustawieniu normalnym nogę Natan Marcoń.
Ależ lewy teraz doszedł do jego głowy. No coraz większa przewaga Wiejskiego Koksa. Te ciosy Natana nawet jak dochodzą, to nic sobie z nich nie robi Radosław.
Natan Marcoń bardzo wchodzi głową, on się sam nadziewa na te ciosy.
Na ciosy, tak jest. Dwie siły się ze sobą zderzają i ta ręki Wiejskiego Koksa i dodatkowo ta siła pędu i presji ze strony Boga estetyki.
Maciej Turski trochę fizyki w Fame M M A.
I coraz więcej tych low kicków.
Bardzo podstawowej, jest takiej z podstawówki.
I wydaje mi się, że one naprawdę tutaj mogą wiele znaczyć, więc tak naprawdę Paszko powinien kopać jak najwięcej, bo Natan kompletnie nie potrafi tego blokować.
<laughs> Ale mamy odpowiedź ze strony Natana.
Te ręce niby Natana podniesione wysoko, natomiast ani nie chronią głowy, ani nie są ruchliwe.
Oj, kolana, może w końcu coś.
No teraz zadowolony z tej akcji, natomiast to był jedyny akcent ze strony Natana Marconia.
No on nie trzyma w ogóle gardy. Zobaczcie, jak ten pojedynek wygląda.
Wysoko podniesione ręce, spokojnie poza, spoza dystansu atakuje Wiejski Koks pojedynczym ciosem, albo dokłada właśnie lewy, prawy, proste kombinacje.
Dokładnie. Ale to działa, to działa, lewy, prawy low kick, lewy, prawy low kick i w ten sposób można wygrać. A Natan wydaje mi się, że powinien zacząć uderzać z całej siły, ponieważ te jego ciosy niewiele ważą. Myślę, że to jest czas na ryzyko i próby jakiegoś mocnego crossa, overhanda, czy właśnie na przykład jakiegoś mocnego sierpowego.
Tutaj przed chwilką trochę Nate Diaz, bo było uderzenie z otwartej ręki.
Slapem, slapem.
A i właśnie o tym mówiłem. Teraz próba Natana prawym sierpowym, ale coraz więcej krwi na jego twarzy, coraz ciężej będzie się oddychało.
Wiesz co, Mateusz, mówisz, żeby bił z pełną mocą Natan Marcoń, natomiast moim zdaniem on próbuje bić z pełną mocą, natomiast po prostu nie ma już na tyle sił, ani też ta, wystarczająco techniki.
A, a.
Teraz fantastycznie natomiast wyblokował to niskie kopnięcie ze strony Wiejskiego Koksa Natan Marcoń.
W końcu. I zrobił to naprawdę bardzo ładnie. Myślę, że trzeba tak robić, to wtedy Wiejski Koks przestanie kopać.
Mruga, mruga okiem prawym Wiejski Koks, jakby zainkasował jakiś cios właśnie w prawy oczodół.
Słuchajcie, nie wiem, czy to nie było pierwsze zablokowanie low kicka w Fame M M A. <laughs>
Proszę, odnotujmy, odnotujmy historyczny moment na szesnastej gali.
Teraz bardzo mocny low kick w wykonaniu Natana.
Jest, jest krok wsteczny, jest krok wsteczny ze strony Wiejskiego Koksa.
Oj.
Tego w tym pojedynku nie widzieliśmy. To są pierwsze widoczne tarapaty, gdzieś może nie głębokie, natomiast drobne problemy właśnie Radosława.
Tak faktycznie to oko musiało ucierpieć, bo Wiejski Koks mocno zamknął się w sobie i to, co nas zaskakuje, po pierwszej rundzie myśleliśmy, że przewagę ma Wiejski Koks, a teraz Natan zaczyna przejmować stery.
Ale pod koniec, ale dopiero pod
Tak, dokładnie.
Tak, w drugiej połowie drugiej rundy.
koniec tej drugiej rundy.
Jakieś wulgaryzmy, ciekawe podejście, nie ma piątki, a jednak Wiejski Koks zbił tę piąteczkę.
Runda trzecia.
Mówisz o tej przerwie, o tym zachowaniu Natana. Mam wrażenie, że to jest też gra psychologiczna, aby pokazać rywalowi, że ja zachowałem więcej zdrowia.
Oczywiście.
Teraz zaczniesz się dopiero mnie obawiać.
Oj. Znowu, znowu dokładnie ta sama akcja.
Walcz, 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 walcz.
A to jakieś nieporozumienie delikatne, ale już wracamy do walki.
Ładny dźwięk, to był ładny dźwięk.
Tak, to chyba po wejściu ciosu po prostu.
Ogarnij to.
Ogarnij to, krzyczy sędzia. Króciutko.
No, sędzia Jarosz jest znany z tego, że jest bardzo bezpośredni i bardzo profesjonalny.
I kiedy sędzia Jarosz mówi, ale to oczywiście nie w tej walce, do tego wrócimy przy Amadeuszu. A teraz kolejne wymiany, choć na razie mamy ich jak na lekarstwo.
No bardzo, bardzo uspokoił nam się ten pojedynek. Myślę, że to wynika z braku sił już po jednej i drugiej stronie.
Kolejna próba wyblokowania low kicka ze strony Natana Marconia, natomiast wydaje mi się, że z upływem kolejnych sekund to Natan powinien zacząć robić więcej w tym pojedynku, wywierać presję. Teraz obaj, mam wrażenie, szukają siły. Troszeczkę biorą przeciwnika na przeczekanie.
Ładny lewy teraz od Wiejskiego Koksa. Znowu. Ale mam wrażenie, że Natan już się przyzwyczaił do tych uderzeń, do ich inkasowania i niewiele mu to zmienia.
I znowu dochodzi.
Zostaje w tym pojedynku, natomiast y, też musimy zerkać się w kierunku końca tego pojedynku, ewentualnej decyzji sędziowskiej. Tu musi zacząć Natan również pracować, jeśli chce wygrać tę odsłonę. Dobry teraz w końcu prawy na dół.
Ależ ładnie teraz. Bardzo ładne. Lewy na górę, prawy na dół. Świetna technika, która czasami odbiera dużo tlenu.
Już dwa razy zadał ją właśnie Radosław, trzeci raz.
I kolejny raz. I zobaczcie, że Natan faktycznie ucierpiał tutaj.
Oj, zachwiał się, dokładnie.
Wgiął się po tym ciosie. Jest ta awantura, którą zalecaliśmy Natanowi, aby poszedł w krótki dystans. Robi to Bóg estetyki, szukając kolejnego sprowadzenia, natomiast utrzymuje plecami blisko się przy siatce Wiejski Koks, w ten sposób utrzymując równowagę, utrudniając pracę ofensywną właśnie Natanowi.
No myślę, że właśnie rozwścieczył ten cios na dół Natana. I ruszył.
To tylko pokazuje, że nie chce, czyżby? Miałem wrażenie, że po tym kolanie osiadł troszeczkę Radosław Paszko, ale może po prostu poleciał troszeczkę, żeby bronić pozycji.
Mamy...
Głośno, głośno wykrzyczałeś ten akcent.
Bo wyglądało to tak, jak miałby się złożyć za chwilę.
Nie łap za spodenki.
Szuka,
No teraz ogromną,
Walcz, walcz, walcz. Jak
szuka głowy.
ogromną presję też swoim ciężarem ciała wywierał Natan, bo utrzymać w trzeciej rundzie chłopa, który waży dziewięćdziesiąt kilo, to naprawdę jest, kosztuje dużo wysiłku.
wypadnie, walcz. Walcz.
To jest fragment, w którym kontrolę w tym pojedynku ma Natan Marcoń, natomiast on musi to zaakcentować skutecznym sprowadzeniem, jeśli chce wygrać tę odsłonę.
Nie łap za spodenki, niebieski.
Ale świetnie staje na nogi Wiejski Koks, chociaż tam walczy o to, żeby nie dać się sprowadzić.
Puść te spodenki, puść spodenki.
Mamy
I
Dobra,
dwadzieścia trzy
kolana.
dobra teraz bardzo dobra praca ze strony Natana.
sekundy.
Ściągnął głowę rywala, szukając kolan na głowę Wiejskiego Koksa.
Dawaj, włóż, włóż, włóż.
No zdecydowanie ta końcówka trzeciej rundy należy do Natana.
Ostatnie dziesięć sekund. I kto wygra tę ostatnią rundę? Kto wygra ten pojedynek?
Tył głowy nie bij.
Ależ teraz furia ze strony jednego i drugiego, ostatkami sił ruszyli na siebie z uderzeniami.
Nie bij w tył głowy.
Dwie, jedna sekunda do końca tego pojedynku i mamy...
I koniec tej
Jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Radosław Wiejski Koks Paszko!